Cześć, witam Cię serdecznie na kanale PulsKrypto. Dzięki za 860 subów i dzisiaj tematem głównym będzie, czy będzie nowe poświęcenie na portfel kryptowalutowy od Richarda Hearta. Także to będzie temat główny, ale będą również tematy poboczne, także jeśli interesują Was te tematy, to zostańcie dalej i pogadamy sobie o Rafale Zaorskim, który kupił tutaj, jeszcze nie kupił, ale chce kupić Wykopa. Pogadamy sobie o tokenie PLSD, czyli o PulseDogeCoinie. Pogadamy trochę o Hexie i o tym, co ostatnio mówiłem Wam o One Inchu. Pokażę Wam, co tam zrobiłem i jak się to potoczyło. Czy cena Hexa poleciała w dół, czy po prostu zlecenia mi się zrealizowały, czy muszę jeszcze poczekać. Także o tym za chwilę. Ale na początek przejdźmy sobie tutaj jeszcze do komentarzy pod ostatnim filmem. Właśnie tutaj Kamil Szymanik napisał mi: mała prośba, zrezygnuj z takich clickbaitowych tytułów, proszę, chcesz więcej widzów i polubień. Treść, jakość i jeszcze raz treść i jakość. Pozdro. I tutaj później druga część odniosła się do ceny Hexa, jaka będzie za 10-15 lat. Także słuchajcie, tutaj no oczywiście te tytuły clickbaitowe mają za zadanie właśnie przyciągnąć widzów. Jak wiemy, właśnie dobry tytuł się klika, także słuchajcie, tak robią wszystkie jakby duże tutaj media, czy Onet, czy WP, czy ktokolwiek. Po prostu jeśli tytułem nie przyciągną widza, żeby przeczytać dalszą treść, to ta treść może być naprawdę super dobra, natomiast jak nagłówek będzie słaby, no to niestety, ale ten widz w ogóle nie kliknie i nie wejdzie w to i nawet tego nie przeczyta. Dlatego ja też tutaj stawiam na to, że staram się przyciągnąć po prostu tytułem, jakby miniaturką tego po prostu filmiku, żeby widz kliknął i później mógł ze mną zostać i zobaczyć ten film. Także co do treści i jakości, no to słuchajcie, musicie ocenić to sami. Jeśli wam to po prostu nie odpowiada, to wychodzicie z filmu. Ja widzę po statystykach tych filmów moich, że widzowie chętnie oglądają te filmy, zostają do końca, także myślę, że jest całkiem fajnie i dlatego używam właśnie tutaj takich, można powiedzieć, clickbaitowych. Słuchajcie, no ja uważam, że Hex za jednego po prostu tutaj centa jest to realne, dlatego też nie uważam tego za jakby taki perfidny clickbait. Wyjaśniam też w tym filmiku moje po prostu tam jakby strategię działania i co tutaj robię, czy ten Hex może spadnąć do tego jednego centa, czy nie. Tego oczywiście nie wiemy, ale dlaczego by tego nie umieścić tutaj na miniaturce i na opisie tego filmu. Także tak to po prostu robię, tak uważam. No i na razie nie planuję tego zmieniać, więc tutaj też w ten filmik zapewne zachęciła Cię miniaturka i zachęcił Cię tytuł, żeby wejść właśnie w ten filmik. No dlatego tak właśnie tutaj sobie działam. Jeśli ktoś się z tym nie zgadza, no to No to myślę, że każdy ma prawo po prostu do swojego zdania i jeśli on sam nie chce działać w ten sposób, to może po prostu działać inaczej. Natomiast to jest mój sposób tutaj działania. No i tak robię i też po prostu tutaj nie będę się z tym krył, tylko mówię otwarcie, jak jest. Także dzięki, Kamil, za twój komentarz. Nie traktuj tego jako po prostu jakiś atak tutaj w twoją stronę, tylko po prostu wyjaśniłem ci, skąd się to wzięło i dlaczego ja tak robię. Myślę, że wyjaśniłem ci to, jak to wygląda z mojej strony. Także dzięki. I tutaj jeszcze Steve Alston pisze: odnośnie wykresu kończących się stake, to warto brać pod uwagę, że ludzie mogą sobie wrzucać te miliony heksów na przykład na 30 dni. Bo w ostatnim filmiku właśnie tutaj wspominałem, że te wszystkie heksy to nie kończą się po prostu w jednym dniu, czyli 28 maja, tylko jest to rozłożone. No i tutaj też się nie myliłem, że po prostu tego 28 maja nie było jakiegoś mega dumpu, tylko może to być po prostu rozłożone w czasie i ten mega dump może przyjść później, a może wcale go nie być, także tego nie wiemy, jaki będzie tutaj popyt na heksa. Ale już abstrahując od tego, oczywiście każdy tutaj może sobie założyć heksa powiedzmy na 30 dni, no i skończy mu się ten hex, skończy mu się ten stake powiedzmy za 30 dni i wtedy będzie coś tam zrzucał na rynek. Ale słuchajcie, no widzimy, ile jest zamrożonych heksów, na jaki czas i to już jest realnie po prostu, że wtedy się kończą te stejki, nieważne na ile tam mieli ludzie to po prostu dni. Jeżeli teraz po prostu wezmą i zrobią sobie stejka na 5 dni, zrzucą to za 5 dni, to już słuchajcie, na to nie mamy wpływu, ale też to będzie widoczne właśnie na tym przy ostatnim filmiku właśnie to pokazywałem, gdzie można to sprawdzić i też tam to będzie widoczne, to się dodaje, to się aktualizuje na bieżąco. Natomiast pewne jest, że po prostu te większe stejki się skończą, być może część tego heksa zostanie zastejkowana na jakiś następny czas, część tego heksa zostanie zrzucona, kupiona przez nowych, no i tak jakoś później wypłaszczy się ten wykres, tak czy siak, więc uważam, że no nie będzie to miało wielkiego wpływu, że ktoś tam zrobi sobie 30 dni, 60 dni, czy coś takiego. Także również dzięki Ci, Steve Alston, za komentarz. Ja mam po prostu na to takie podejście, myślę, że wyjaśniłem Ci tutaj po prostu moją perspektywę na to. I tutaj jeszcze chciałem odnieść się do komentarza. Słuchajcie, czekajcie, zjadę sobie tutaj niżej. O właśnie. Artur Lenart. On tutaj pisze właśnie, czy mogę napisać, ile wyniesie cię zakup hex finalnie, jak już kupisz? Chodzi mi o opłaty, które tu podałeś za swapy i te, które zostaną pobrane przy zakupie. Jaki to będzie procent przy zakupie? Czy tracisz 10% czy 30%? Słuchaj, Artur, tutaj no to zależy, bo jeśli no na przykład powiedzmy kupisz heksa za 100 dolarów, no to powiedzmy jeśli opłaty wyniosą cię przykładowo 10 dolarów za te swapy, no to stracisz 10%. Jeśli kupisz za 1000 dolarów i opłaty wyniosą cię również 10 dolarów, no to stracisz już przykładowo 1%. Także procentowo ci tutaj nie odpowiem. Natomiast teraz ostatnimi dniami był tani gaz, bo to właśnie główna część po prostu opłat zależy od tego, jakie są opłaty na sieci Ethereum, czyli jak drogi jest gaz, więc teraz mogę Ci powiedzieć, że był dosyć tani gaz i płaciłem za swapy lub różne tam przesłanie Przesłanie z portfela na portfel przykładowo heksów czy tam Ethereum płaciłem po prostu nawet od pół dolara do 3 dolarów, czy tam do 4 dolarów, czyli takie to było po prostu za przesłanie gdzieś. Czyli przykładowo jeśli miałeś drogę i musiałeś pokonać powiedzmy jakieś 3 tam swapa, przesłanie z portfela na portfel i powiedzmy kupno tego hexa na 1 inchu, coś takiego, no to przykładowo wyszło to powiedzmy 10 dolarów, czyli nie jest to tragicznie. Natomiast jeśli zacznie się ruch na sieci Ethereum i możesz się liczyć z tym, że te opłaty po prostu będą dużo, dużo droższe. Jak ja kupowałem hexa gdzieś tam w powiedzmy jakiś czas temu, gdzie te opłaty były dużo wyższe, to pamiętam wtedy nawet za transakcję za gas fee płaciło się po 200 dolarów, także takie to były tutaj ceny. Także teraz jest fajny czas dla tych ludzi, którzy znają wcześniejsze ceny. Dobra, to by było na tyle w kwestii tutaj komentarzy i przejdziemy sobie teraz do tematu tutaj odcinka. Przejdźmy sobie do tweeta Richarda Hearta. Słuchajcie, on tutaj napisał, że ma dużo jakby deweloperów teraz, także ma dużo programistów, którzy właśnie mogą programować tutaj tą jego sieć. I tutaj taki śmieszny, teraz to zobaczyłem, bo nie widziałem tego wcześniej, że on pisze, że ma dużo deweloperów, ale <laughs> czy ma taką kaczkę? No i tutaj oczywiście Richard, słuchajcie, swoją kaczkę z Louis Vuitton sobie dodał, także tutaj taki humorystyczny akcent. No ale tutaj właśnie Farmak First pisze, że dodawanie właśnie ludzi do projektu w czasie trwania jego nie jest zbyt dobrym po prostu pomysłem, ponieważ no lepiej to wychodzi, jeśli nie doda się tych ludzi do projektu. I tak twierdzą właśnie poważni menadżerowie HR. Także on tutaj twierdzi, że nie powinno się dodawać tych ludzi do projektu, ponieważ jeśli już trwa, to oni więcej tam namieszają w tym projekcie niż mogą zdziałać. Oczywiście jeśli popatrzymy w długim terminie, to może to być trochę tam inaczej. W każdym razie powodzenia tutaj pisze, a Richard mu na to tutaj odpisał, zobaczcie, że to dlatego właśnie on przesunął ich do pracy nad walletem. Także no zobaczymy, czy czasami nie będzie tutaj jeszcze jednego poświęcenia. Także podejrzewam, że ludzie to, nie wiem jak to Richard tutaj będzie rozwiązywał, ale no już jest sytuacja tak napięta tutaj na rynku, ludzie się już denerwują, już chcieliby tą sieć, a tutaj jak jeszcze dorzuci po prostu jedno poświęcenie, <laughs> ludzie tam powiedzmy już wywalili się z kasy, jeszcze tutaj teraz dokupywali heksa pod po prostu start tej sieci i nagle walnie jeszcze jedno poświęcenie, także no dość dużo ludzi może się troszkę zdenerwować. No ale słuchajcie, jeśli będzie to poświęcenie, to jest oczywiście moja spekulacja, ja sobie tutaj tak teraz wymyśliłem, nie tylko ja to wymyśliłem, tylko tutaj gdzieś też czytałem jakieś posty.
ludzi, którzy właśnie też uważają, że faktycznie może tak być, że gdzieś tam będzie chciał jeszcze stworzyć jakieś poświęcenie. No także zobaczymy, czy będzie to prawda, czy to są tylko jakby takie nasze chore, chore pomysły. No ja uważam, że jeśli będzie takie poświęcenie, oczywiście też sobie wezmę w nim udział. No ale nie, myślę, że byłaby to już delikatna, delikatna przesada ze strony Richarda i takie dosyć nadszarpnięcie tutaj już cierpliwości inwestorów. No ale słuchajcie, znacie też Richarda, wiecie, jaki on tutaj jest, on tutaj czasami no, jest nieobliczalny i robi po prostu, co chce, a nie tam przejmuje się zdaniem ludzi, także i tak zrobi, co chce, i tak zrobi, co chce. Myśmy mu zaufali po prostu co do tej sieci, no i zobaczymy, jak on się teraz tutaj z tego wywiąże. Ja liczę, że będzie dobrze. Liczę, że ta sieć faktycznie opóźni się dosyć, dosyć bardzo, także nie nastawiałbym się tu na jakieś szybki start. Liczę, że to będzie gdzieś powiedzmy no końcem sierpnia, początkiem września zaczną się jakieś tutaj informacje o tej sieci. A jak to będzie, to zobaczymy. Dobra, przechodzimy sobie do następnego tweeta. Tutaj Rafał Zaorski rozmawiał z Michałem Białkiem, właścicielem Wykopu, i rzucił ośmiocyfrową kwotę, że chce po prostu zakupić Wykop i naprawić tagów, przywrócić wolność słowa i takie tam tutaj rzeczy. Tutaj wydaje mi się, że Rafał Zaorski tutaj podchodzi do tego podobnie jak Elon Musk, który właśnie tutaj kupił Twittera, też chciał tam przywrócić wolność słowa. A mi się wydaje, że dla obydwu panów to jest po prostu dobra, dobra, dobra okazja na kolejny zarobek. I słuchajcie, wiadomo, jeśli ma się taki portal i tak dalej, to można jakby bardziej tutaj sobie triggerować rynek i tam ustawiać pewne rzeczy pod siebie. Tutaj jest to na mniejszą skalę u Rafała, u Elona Muska jest to na większą skalę, ale jest to podobne działanie. No tak sobie ja tutaj myślę, że tak sobie tutaj działają. Ja oczywiście nie mam na ten temat zdania. Co kto robi, to oczywiście jego tutaj wola, że tak powiem. Jeśli ktoś coś robi, to działa, nikogo, że tak powiem, tym nie krzywdzi, a przy okazji jeszcze tutaj umie na tym zarobić, także słuchajcie, dlaczego nie? To też nie są tanie rzeczy, słuchajcie, ośmiocyfrowa kwota to no jest to dosyć, dosyć dużo, także no okej, przejdziemy sobie tutaj dalej. Tutaj też tweeta dodał CryptoScout24 i zobaczcie, to mi się też spodobało, ponieważ tutaj opowiadał, że hex nigdy nie osiągnie tam powiedzmy jeszcze tutaj ileś zer po przecinku, później było hex nigdy nie osiągnie 1 centa, hex nigdy nie osiągnie 10 centów, teraz jesteśmy na poziomie, że hex nigdy nie osiągnie 1 dolara. Ja uważam, że to się stanie.
Być może nie w tym roku, ale uważam, że w przyszłym roku na pewno, na pewno. W przyszłym roku ja uważam, że osiągniemy tego 1 dolara na heksie. Jeszcze będą dwa heksy, ponieważ będzie heks kopiowany na następnej sieci PulseChain, także słuchajcie, fajnie się to może rozegrać i kto będzie miał jakąś tutaj większą cierpliwość, no to słuchajcie, fajnie, fajnie może na tym wyjść. Także takie jest tutaj moje zdanie. O, ludzie tutaj mają, widzicie, inne zdanie. Następny scam po Lunie. Ale słuchajcie, jak się to mówi, coś fajnego zawsze rodzi się tutaj w cierpieniu i w bólu. Także gdyby wszyscy byli za tym, to słuchajcie, my byśmy też nie mieli jakby pola manewru i no na kim później jak ci ludzie się odwrócą i będą chcieli to kupować, no to my już będziemy, że tak powiem, dużo, dużo dalej w tym, jakby, że tak to nazwę, wyścigu. Ok, i przechodzimy sobie tutaj teraz do tokena właśnie Pulse Dogecoina. Zobaczcie, tutaj mam wykres dniowy. Tutaj trochę jest dziwnie na tym właśnie Nomics, bo tutaj zobaczcie, mam zaznaczone jeden miesiąc, a wykres jest po prostu dniowy. Jeśli zaznaczę jeden week, no to mam wykres godzinny, także coś tutaj się chyba zepsuło, ale ok, możemy sobie to zobaczyć. No i tutaj zobaczcie, 2 maja, 2 maja, 29 kwietnia były szanse sprzedać tego właśnie Pulse Dogecoina powyżej 5 dolarów. Później gdzieś to tam sobie spadło. No i teraz zobaczcie, od faktycznie 27 maja gdzieś od dolara odbił się. No i teraz znowu była szansa gdzieś sprzedać go w okolicy 3 dolarów. Ja uważam, że tego tokenu jest tak mało, ponieważ bardzo mało osób sklejmowało po prostu tego Pulse Dogecoina, a nie ma innej możliwości, żeby go odebrać. No i ja uważam, że dopiero wzrosty tego tokena zaczną się, jak skończy się po prostu okres, w którym można będzie sklejmować tego tokena. Miało to trwać 100 dni, także nie wiem, ile tam jeszcze zostało tych dni, ale pewnie jakieś 90 lub 80 parę dni. No i później podejrzewam, że może tutaj być jakiś fajny boom na tym Pulse Dogecoinie, także ja sobie go zostawię. Postawię go na pewno na 100 dni albo może i dłużej i zobaczę wtedy, jak będzie gdzieś tam kształtować się jego cena. Liczę, że będzie to też taki fajny token, no bo jest go bardzo mało i jeśli jakiś napędzi się na to hype, że to tak rośnie, wystarczy, że gdzieś tutaj wzrośnie na 10 dolarów, później jeszcze troszkę, jak ludzie zobaczą, że mogli go mieć za darmo, to zaczną go kupować, ponieważ no to tak rośnie i jeszcze samo się to napędzi. No i może też fajnie gdzieś tutaj da nam zarobić, a dostaliśmy go za darmo. Przypominam, dla tych wszystkich, którzy mieli tutaj stake'a na Hexie, no to mogli sobie go sklejmować. Nadal mogą go właściwie sklejmować i otrzymać sobie właśnie za darmo Pulse Dogecoina. Oczywiście w zależności od tego, jak duży był ten stake, to można było tam od kilku Pulse Dogecoinów do nawet kilkuset, a nawet chyba tam była najwięcej to 1000 coś tych Pulse Dogecoinów, także słuchajcie, no nie jest to wcale mało, bo to jest na polskie jakby przeliczyliśmy takiego powiedzmy średniego stake'a, to można było otrzymać 100 Pulse Dogecoinów, no więc to jest na ten moment około 300 dolarów, więc no myślę, że całkiem, całkiem fajnie, ponad 1000 zł. No i słuchajcie, tutaj mamy wykres hex do USDC.
Tutaj te żółte linie właśnie to ja go dokupywałem, tutaj spadł, znowu dokupiłem, tutaj nie dokupiłem i tego żałuję. Szkoda, że kurczę nie byłem wtedy przy komputerze i później ustaliłem zlecenia 1 inchu, a zobaczcie, <laughs> tutaj gdzieś to się wszystko odbiło do góry. Tutaj mam zlecenia na 1 inchu, czy one inch, czy jak to się czyta, tutaj nie umiem tego dokładnie wymówić. Tutaj mam zlecenia na tych poziomach, czyli 4 centy i 2 centy. Czy spadniemy tam, czy nie spadniemy, zobaczymy. O tym zleceniu wiecie, natomiast ja miałem jeszcze na 1 inchu jedno zlecenie, bo miałem tutaj na portfelu Lend Ethereum, Lend ETH i miałem za to kupić Hexa. Natomiast słuchajcie, ja sobie to sprzedałem właśnie do Ethereum, tutaj na 1 inchu i potem dodałem sobie jeszcze poza filmikiem kolejne zlecenie właśnie, że chcę kupić po 2 centy tego Hexa za USDC. No i teraz zobaczcie sobie, mam na portfelu 170 dolarów właśnie w USDC i tutaj mam dwa zlecenia właśnie, jedno za 89 dolarów po 4 centy Hexa i drugie mam właśnie za 81 dolarów, jeśli Hex spadłby do 2 centów. I tutaj zobaczcie, to zlecenie jedno jest miesięczne, drugie dałem w sumie na 3 miesiące, także zobaczymy, jak to się tutaj skończy. Mam nadzieję, że tutaj jeszcze gdzieś to polecimy na dół i będę w stanie po prostu to dokupić. Bardzo bym to chciał. No ale jak wiecie, to tutaj nie jest oparte na chceniu, tylko na tym, jak sobie tam rynek idzie. Także tu chcieć sobie możemy, a może to iść całkowicie w drugą stronę. Też będę się cieszył, jeśli też to pójdzie do góry, także tutaj jakby no w obydwu przypadkach będę po prostu spał spokojnie, że tak powiem. I zobaczcie sobie jeszcze tutaj właściwie, jeśli kupujecie powiedzmy na Metamasku za Ethereum robicie swapa na Hexa, to właściwie powinniście śledzić wykres tutaj Hex do WETH, ponieważ no kupujecie go za Ethereum i teraz kupujecie go właściwie w stosunku do Hexa, do Ethereum. Hexa kupujecie w stosunku do Ethereum. No i tutaj sobie możecie zobaczyć. Ja to wam wytłumaczę w ten sposób, że słuchajcie, ja kupowałem właśnie też Hexa za Ethereum tutaj gdzieś w tych rejonach. To był listopad, przepraszam, nie, tutaj w listopadzie jeszcze nie kupiłem, ale kupiłem tutaj początkiem grudnia. Jeśli tu spadł właśnie do... Tutaj mamy akurat, zobaczcie, bo tutaj jest cena właśnie Hex do WETH, czyli do Wrapped Ethereum i wtedy kupowałem to powiedzmy po ile tutaj mamy? 4 0 i 35, 80, 81. Także no powiedzmy tutaj kupowałem gdzieś na tych poziomach, nie będziemy tutaj mówić, jaka to była cena, bo to tutaj jest właśnie tak pokazane śmiesznie. No i słuchajcie, kupiłem gdzieś na tym poziomie właśnie 4,0 i 35.
No i później to szło sobie tutaj do góry, tutaj było odbicie i słuchajcie, na tym odbiciu dokupiłem za 4,0 i 55. No i fajnie tutaj się to rozgrywało, natomiast zobaczcie, tutaj teraz jest spadek. No i teraz gdzieś jestem, ta żółta linia to jest właśnie, że jestem na 0 na tym heksie, co go wtedy kupowałem. Ale zobaczcie, bo to jest tak jakby uśrednienie tych cen. Te dwie linie to są po prostu zielone linie, na których kupowałem, a ta żółta linia to jest tutaj średnia moja cena, gdzie gdy jestem to pod tą linią, to jestem po prostu na minusie, gdy jestem nad tą linią, to jestem na plusie. I teraz jeśli sobie weźmiemy tutaj i zmierzymy, gdzieś powiedzmy kupowałem tutaj te pierwsze heksy początkiem grudnia, końcem tego roku, zeszłego roku, no to jeśli od tej linii sobie weźmiemy i tutaj do szczytów, to zobaczcie, jest 168%. Czyli jeśli po prostu kupiłbym za jedno Ethereum, to dodatkowo jeśli bym to sprzedał później tego heksa do Ethereum z powrotem, to uzyskałbym to jedno Ethereum, które włożyłem i jeszcze 1,6 Ethereum dodatkowo. Czyli bym wyciągnął, czyli w sumie łącznie bym miał 2,6 Ethereum, nie? Tak to można by liczyć. Jeśli później jeszcze dołożyłem powiedzmy jedno Ethereum i znowu sobie to gdzieś tutaj spadło na ten poziom, czyli uśredniłem cenę zakupu i od tej żółtej linii później gdzieś to poszło do tego momentu i jeszcze zdobyłem 80%, czyli przykładowo mogłem mieć 3,6 Ethereum łącznie, gdybym tego heksa po prostu sprzedał. No i tutaj zobaczcie, później 10 maja znowu mogłem sobie jakby stosunek heksa do Ethereum znowu był ponad tymi moimi poziomami wejścia. Teraz gdzieś to tutaj jestem na 0 na tym heksie właśnie. Natomiast wiadomo, ten heks jest zastejkowany, on cały czas pracuje. No i w stosunku właśnie do tego Ethereum, no tak by to wychodziło. Oczywiście wiadomo, że jeśli rośnie dolarowo i Ethereum, i hex, to wtedy jeśli byśmy wyszli po prostu z tego hexa do Ethereum i Ethereum sprzedali, no to oczywiście dolarowo będziemy mieć więcej kasy niż ten stosunek tutaj. No i tutaj właśnie każdy to sobie musi przemyśleć, jak to chce robić, jak to chce rozgrywać. Ja raczej tutaj nie gram do Ethereum, chociaż zobaczymy, jak to będzie, ale jakby gram pod to, żeby cały czas trzymać tego hexa i nie będę już chciał prawdopodobnie tego hexa zamienić na Ethereum. No chyba że tutaj gdzieś jakieś będą takie po prostu tutaj przesłanki, że będzie to warto zrobić, natomiast raczej wątpię, że tak będę robił. Na razie nie planuję tego, planuję to trzymać w heksie i stejkować na razie. Dobra. Także tak to wygląda. No słuchajcie, tutaj zobaczymy, czy dojdziemy gdzieś tutaj do tych linii. Na One Inchu mam tutaj otwarte te zlecenia. Jeśli się to uda, jeśli się to powiedzie i te zlecenia mi się wypełnią, to słuchajcie, będę miał jeszcze dodatkowo ile? 4000, 5, 6 tysięcy, jakieś 6100 heksów powiedzmy dodatkowo. Czyli słuchajcie, teraz mam powiedzmy 2,5 tysiąca heksów wartych 198 dolarów, a tutaj jeśli to wszystko się powiedzie, to będę w stanie nawet dokupić 6000 heksów za 170 dolarów, także Oby to się udało. Chętnie bym sobie dokupił po prostu tyle heksów. Natomiast no zobaczymy, czy to gdzieś na te poziomy zleci. Dobra, słuchajcie, no tyle wam chciałem tutaj powiedzieć. Dajcie znać, czy to właśnie o tym Richardzie, jakie wy macie zdanie na to, czy będzie to poświęcenie dodatkowe, czy może to będzie jakoś rozwiązane inaczej, że będzie ten portfel, będzie on po prostu dostępny, nie będziemy robić na to poświęcenia, czy jak to się tutaj potoczy według was. Słuchajcie, na te wszystkie komentarze postaram się wam poodpowiadać. Dzisiaj już nie zdążę, natomiast myślę, że jutro, pojutrze siądę sobie i poodpowiadam wam. Słuchajcie, też odpowiadam wam na te komentarze, to staram się wam poodpowiadać jakoś tak nie jednym, dwoma słowami, tylko staram też się skupić na tym temacie, co tutaj potrzebujecie i odpowiedzieć wam jakoś na tyle, ile oczywiście mogę. No to właśnie jakoś tak sensownie i logicznie, żebyście coś z tego też mogli wynieść. No i możecie dać też znać, czy to jest dla was przydatne, że wam odpisuję na te komentarze, czy odpisywać tylko na co któryś komentarz. Także dzięki wielkie za to, że oglądacie te filmy, że subskrybujecie ten kanał. Jest naprawdę to dla mnie niezmierna radość. No i co? Nie przedłużam już, bo czuję, że chyba to znowu tutaj się rozgadałem i chyba to jest najdłuższy filmik, który do tej pory tutaj zamieszczę. Także nie przedłużam tego. Dzięki za oglądanie, zostaw łapę w górę, zostaw subskrypcję, jeśli jeszcze nie subskrybujesz. No i co? Do następnego filmiku. Cześć!